Dzień dobry, nazywam się Marta Goluch i mam przyjemność przywitać Was w podcaście Fundacji Lumus. Razem ze mną jest Marta Lemańska, prezeska tej fundacji. Witam, Marto.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego Lumus? Bo ja kojarzę Wasze działania właśnie z pod nazwy Gdańskiej Fundacji Pomocy Prawno-Psychologicznej. To zdecydowanie dużo mówi, ale z drugiej strony Lumus mi kojarzy się przede wszystkim z takim światłem, światełkiem w tunelu. Powiedz, czy, czy dobrze domniemuję? <laughs>
Tak, zgadza się. Faktycznie, faktycznie do tej pory działaliśmy pod nazwą Gdańska Fundacja Pomocy Prawno-Psychologicznej. No i ta nazwa dużo sugerowała, bo jesteśmy z Gdańska, zresztą nawet dzisiaj jesteśmy w Gdańsku. Natomiast nasze działania stopniowo zaczęły obejmować różne inne obszary kraju. W tej chwili najdalej na południe mamy nasze punkty w, we Wrocławiu i w Opolu. Więc ta nazwa zaczęła być troszeczkę problematyczna. Postanowiliśmy przy okazji też budowania rebrandingu takiego marketingowego, bo tworzymy nową stronę internetową, troszeczkę zmieniamy logo, postanowiliśmy też zmienić naszą nazwę. Zaprosiliśmy do współpracy specjalistę z tego zakresu. Mieliśmy dwa takie duże spotkania z burzą mózgu. Zastanawialiśmy się, co jest dla nas istotne, żeby w tej nazwie było mocno zaznaczone. No i tak krok po kroku doszliśmy do tej nazwy Lumus. Faktycznie ona ma się kojarzyć z takim światłem, oświeceniem, z czymś takim przyjemnym, dobrym, z nadzieją, no bo to wszystko jest związane z tym, co robimy w ramach fundacji. My staramy się pomagać. Nie chcieliśmy podkreślać tych negatywnych aspektów, z którymi często przychodzą do nas nasi beneficjenci, więc postawi- postawiliśmy na ten taki jasny aspekt. No, niektórym się kojarzy też z Harrym Potterem, bo <laughs> jest to zakrę- zaklęcie, które ma rozjaśniać wszystko. Myślę, że nazwa trafiona, pozytywna, mam nadzieję, że się przyjmie. No a poza tym też jest krótsza, troszeczkę łatwiejsza.
Jest dosyć magiczna, właśnie tak jak wspomniałaś. Ale właśnie, czy, czy to prawo i psychologia nie są magiczne?
Zdecydowanie. Bardzo takie niekonkretne, mimo że prawo no, osadzone w przepisach, to jednak sytuacji, z którymi zwracają się do nas nasi podopieczni, jest bardzo dużo, każda jest inna. A to połączenie prawa i psychologii to jest coś, co uważamy, że jest unikatowe w naszej fundacji. I z połączenia tych dwóch dziedzin w ogóle wziął się pomysł na nasze działania, dlatego że my nie skupiamy się na jakiejś konkretnej grupie beneficjentów, pomagamy różnym osobom, które tej pomocy potrzebują, różnym grupom osób wykluczonych. Są to zarówno osoby pokrzywdzone przestępstwem, jak i na przykład osoby opuszczające zakłady karne, ale to, co jest wspólne dla wszystkich naszych działań, to jest połączenie właśnie takiej pomocy prawnej i psychologicznej. Zauważyliśmy, że bardzo wiele osób, które znajdują się w jakiejś trudnej sytuacji życiowej, weźmy na przykład te osoby pokrzywdzone przestępstwem, ktoś jest ofiarą jakiejś, jakiegoś przestępstwa, na przykład doznaje przemocy w domu. Sama pomoc psychologiczna to jest za mało i sama pomoc prawna to także jest za mało, żeby tej osobie efektywnie pomóc. Z Skorelowanie tych dwóch rodzajów pomocy w naszej ocenie daje lepszy efekt, bardziej jest skuteczne. Te osoby wtedy też mają takie poczucie, że są objęte taką bardziej kompleksową pomocą. No i każda sytuacja jest inna, więc też nam w momencie, kiedy nasi specjaliści mogą się ze sobą kontaktować, jest łatwiej tą osobę otoczyć pomocą. Psycholog z prawnikiem są ze sobą w kontakcie, wymieniają jakieś informacje, oczywiście z zachowaniem zasad poufności, zasad etyki zawodu. I wtedy możemy po prostu tej osobie skutecznie pomóc wyjść z problemów, z którymi się do nas zgłosiła.
Ty jesteś radczynią prawną i myślę, że to też dużo mówi o tym zawodzie. Będziemy w ramach podcastu rozmawiać też z kuratorami, osobami właśnie, które obejmują opieką osoby, które staną w jakimś takim konflikcie z prawem, ale nie tylko w konflikcie, bo to mogą być też osoby, które po prostu potrzebują jakiejś pomocy, poradzenia się w danej kwestii. Więc pokazujesz, że tutaj te dwie dziedziny tak naprawdę silnie na siebie oddziałują. I myślę, że to jest chyba taka główna idea waszej fundacji. Skąd w ogóle wziął się pomysł na powołanie jej do życia?
To jest długa i ciekawa historia. Ja tutaj, zanim powiem, skąd się wziął ten pomysł, to chciałabym bardzo mocno zaznaczyć, że ta część zarządcza fundacji to jestem nie tylko ja, ale także mój wspaniały wspólnik Paweł Jóźwiak, który także jest radcą prawnym. My znamy się na stopie takiej przyjacielskiej, koleżeńskiej od bardzo wielu lat. Troszeczkę krócej ze sobą pracujemy, pracowaliśmy właśnie w, w kancelarii. I pomału, krok po kroczku, gdzieś w głowach rodził nam się pomysł właśnie na powołanie do życia fundacji takiej jak Fundacja Lumus, ale też w ramach naszej pracy zawodowej oboje z Pawłem mieliśmy okazję pracować w różnego rodzaju innych organizacjach pozarządowych, fundacjach o bardzo podobnym profilu pomocowym. Początkowo jako aplikanci, potem jako radcowie prawni, więc udzielaliśmy tych porad prawnych dla podopiecznych fundacji. No, a potem stopniowo także w takim aspekcie zarządczym. Paweł też był w, we władzach jednej z takich organizacji. Dzięki temu mogliśmy zbierać doświadczenie, patrzeć, co nam się podoba, co nam się nie podoba, obserwować, jakiej pomocy potrzebują podopieczni, jak współpracuje się z różnego rodzaju specjalistami, co oni też mówią o tym, jaka pomoc jest efektywna, jaka pomoc jest nieefektywna. Bardzo zależało nam na tym, żeby stworzyć taki podmiot, który będzie udzielał tej pomocy właśnie jak najbardziej efektywnej. W trakcie naszej tej drogi zawodowej zauważyliśmy, że niektóre organizacje jakby wymyślają z góry pewne pomysły, pewne rodzaje pomocy, wsparcia, które nie do końca spotykały się z pozytywnym odbiorem ze strony beneficjentów. To nie było to, czego oni potrzebowali. Widzieliśmy właśnie, że jest skupienie na przykład na samej tej pomocy psychologicznej albo na samej tej pomocy prawnej. Nie było takiej organizacji, która by te dwie formy pomocy łączyła. My do tego dodatkowo dorzuciliśmy też w wielu naszych projektach pomoc doradcy zawodowego, czyli taką skuteczną pomoc, żeby wyjść z problemów, podjąć pracę, czyli stać się samodzielnym. I to wszystko legło u podstaw stworzenia naszej własnej fundacji.
Dzięki kontaktom, które w międzyczasie zdobyliśmy, duża część specjalistów, których po drodze spotkaliśmy, razem z nami teraz współpracuje, więc tą bazę też mamy taką bardzo ugruntowaną, fajną. To są świetni specjaliści, a do tego bardzo tacy empatyczni ludzie, rozumiejący ten rodzaj pomocy, rozumiejący potrzeby tych wszystkich beneficjentów. Więc nasza fundacja formalnie powstała w dwudziestym roku. Natomiast ta nasza historia zawodowa jest dużo, dużo dłuższa. Powiem już skromnie, że mamy dość duże doświadczenie, jeśli chodzi o tą pomoc, pomoc beneficjentom właśnie w takich sytuacjach kryzysowych.
Wspomniałaś na początku o tym, że to nie jest tylko Gdańska Fundacja, że tak naprawdę działacie na wielu obszarach w kraju. O ile się nie mylę, to nawet trzynaście województw wchodzi w grę. Opowiedz, jak to właśnie wygląda pod kątem takim terytorialnym, jak się rozrośliście od tego dwudziestego roku właśnie.
Nie ukrywam, że troszeczkę nas to zaskoczyło, że, że tak szybko to poleciało, ale jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, bardzo dumni, bo to też daje nam takie przeświadczenie, że to, co robimy, no, spotyka się z pozytywnym odzewem. Faktycznie w chwili obecnej realizujemy kilka projektów, które wymagały od nas stworzenia takich ośrodków, punktów, w których przyjmują osobiście nasi specjaliści, więc to nie jest pomoc jakaś zdalna czy przez internet, tylko fizyczny kontakt z naszymi specjalistami. I w chwili obecnej te nasze punkty mieszczą się w większości na terenie województwa pomorskiego. To są punkty w Gdańsku, w Słupsku, w Chojnicach, w Człuchowie, w Lęborku, Miastku, Bytowie, we Włocławku, w Bydgoszczy, w Opolu i we Wrocławiu. Więc tam mamy fizycznie takie stacjonarne punkty, gdzie przyjmują nasi specjaliści. Natomiast podług potrzeb konkretnych projektów otwieramy dodatkowe punkty. Mogę tutaj uchylić rąbka tajemnicy, że wygraliśmy kolejny projekt i w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy tworzyli trzynaście kolejnych punktów na terenie województwa pomorskiego. Jeszcze nie mamy do końca sprecyzowanej listy konkretnych miejscowości, ale będzie tego dużo, dużo więcej. Na stałe współpracujemy z kilkudziesięcioma specjalistami zatrudnionymi w ramach naszej fundacji, natomiast w miarę potrzeb konkretnych projektów posiadamy taką bazę ponad czterystu osób, z którymi jesteśmy w stałym kontakcie, które angażujemy do naszych projektów. Niektóre nasze projekty są kilkuletnie. Takie dwa podstawowe kilkuletnie projekty, które realizujemy, to jest projekt Pokrzywdzonych Przestępstwem, finansowany ze środków Funduszu Sprawiedliwości Ministerstwa Sprawiedliwości i projekt pomocy postpenitencjarnej, czyli dla osób opuszczających zakłady karne, i on także jest finansowany ze środków Ministerstwa Sprawiedliwości. I to są takie kilkuletnie projekty, w których jesteśmy no w zasadzie dokładnie w środku realizacji. Natomiast w zasadzie co roku mamy kilka kolejnych projektów takich jednorocznych albo półtorejrocznych, w zależności od tego, kiedy one są rozstrzygane, czy w końcówce roku, czy gdzieś tam w połowie roku.
No i te punkty po prostu tworzymy wedle, wedle potrzeb. Jesteśmy też bardzo otwarci na współpracę z różnego rodzaju organizacjami, instytucjami, uczelniami. Na przykład z Gdańską tutaj uczelnią, Uniwersytetem Merito współpracujemy. Będziemy tworzyli taki projekt praktyk studenckich, więc jesteśmy bardzo otwarci, bardzo elastyczni, bardzo chętni do współpracy. Jeżeli ktoś tylko ma taką chęć, ochotę, śmiało niech przedstawia nam swoje pomysły, a my pomożemy zrealizować.
Podejrzewam, że jako młoda i dosyć ambitna organizacja zależy Wam na tym, żeby pozyskiwać do tej współpracy jednak osoby, które znają się w dziedzinie prawa, jak i psychologii. Jak wygląda rekrutacja tych osób, które podejmują z fundacją współpracę?
Przyznam szczerze, że teraz jak zadałaś to pytanie, to taka myśl mi wpadła do głowy, że my chyba mamy takie ogromne szczęście, bo jest tyle dróg, jakimi trafiają do nas osoby, które z nami współpracują, że trudno sprecyzować jakąś jedną. I właśnie taka myśl mi wpadła do głowy, że mamy ogromne szczęście, bo my zawsze trafiamy na fajnych ludzi. Jakoś nigdy nam się nie zdarzyła taka wpadka, że, że trafił się ktoś, kto, kto sprawia nam jakieś problemy. Więc myślę, że to chyba taka dobra energia, że my się po prostu gdzieś tam z tymi ludźmi czujemy i tak wzajemnie przyciągamy, że oni chcą trafić do nas, a my myślimy o tym, że kogoś szukamy i nagle ten ktoś się po prostu zdarza i trafia. Generalnie prowadzimy rekrutację tak naprawdę ciągłą. Na naszej stronie internetowej dostępny jest formularz rekrutacyjny. Jak wspomniałam, ta strona jest w tej chwili w przebudowie, więc nie wiem, czy w chwili, kiedy Państwo słuchają tą moją wypowiedź, to on akurat działa, czy nie działa. Ale jeżeli ktoś by chciał go wypełnić, to proszę tam próbować. Można też ewentualnie do nas napisać maila. Poszukujemy przede wszystkim psychologów, psychotraumatologów, pedagogów, seksuologów i prawników, radców prawnych, adwokatów, doradców zawodowych, ale też wszystkie tak naprawdę osoby, które miały styczność z osobami pokrzywdzonymi i z nimi współpracowały, mają jakieś doświadczenie w tym zakresie, no bo po prostu w zależności od projektu ten katalog osób, które potrzebujemy do współpracy, może być bardzo różny, ale zdarzyło nam się też kilka razy, że po prostu ktoś przyszedł do nas, do naszego biura. Ostatnio trafiliśmy na fantastyczną, sympatyczną, młodą dziewczynę, która skończyła studia na kierunku resocjalizacja i powiedziała, że po prostu zawsze marzyła o tym, żeby pracować z osobami, które czy to są jeszcze osadzone w zakładzie karnym, czy to z osobami, które opuściły zakład karny, jako że rekrutacja wewnątrz zakładów karnych odbywa się co jakiś czas, tam dość ciężko się po prostu dostać, to wyszukała naszą fundację. Przyszła, no my akurat szukaliśmy takiej osoby, więc fantastycznie się, się złożyło. Ale też zdarza się tak, że gdzieś chodząc po różnego rodzaju spotkaniach, rozmawiając z różnymi ludźmi, podchodzą do mnie osoby, pytają, czy byśmy nie potrzebowali kogoś, tak, czy mają taki pomysł.
Wszystkich jak najbardziej chętnie przyjmujemy. To, co jest dla nas istotne, to to, żeby ewentualnie w jakichś dokumentach, w jakiejś, jakiejś takiej aplikacji rekrutacyjnej, czy w mailu, który się do nas wysyła, przesłać swoje C V. My nie wymagamy jakiegoś listu motywacyjnego, nie trzeba uzasadniać szeroko i, i pięknie, dlaczego ktoś chce z nami współpracować. Natomiast to C V jest dla nas bardzo istotne, dlatego że przy niektórych projektach mamy odgórnie nałożony wymóg, tutaj najczęściej Ministerstwo Sprawiedliwości na nas taki wymóg nakłada, którego no, my niestety nie możemy obejść, żeby na przykład prawnik miał uprawnienia zawodowe radcy prawnego lub adwokata, więc no, to jest coś, czego my po prostu nie jesteśmy w stanie przeskoczyć, więc choć chętnie przyjmujemy do współpracy także osoby, które nie posiadają takiego tytułu zawodowego, to chcąc pracować w niektórych naszych projektach, ten tytuł niestety trzeba posiadać. Tak samo psycholog to musi być osoba z wykształceniem wyższym właśnie na jakimś takim kierunku psychologicznym lub pokrewnym. A w przypadku osób, o których my mówimy, osoby pierwszego kontaktu, to są takie osoby, które stoją na, na pierwszej linii frontu, jeśli chodzi o ten kontakt z naszymi podopiecznymi, to bardzo często jest wymóg rocznej pracy z osobami na przykład pokrzywdzonymi przestępstwem, czy z osobami, które opuściły zakład karny albo które były osadzone w zakładzie karnym. Więc to C V pomaga nam weryfikować, czy ta osoba faktycznie ma takie kwalifikacje, czy możemy ją do tego konkretnego projektu zakwalifikować, czy może musimy poszukać dla niej jakiegoś innego zajęcia w ramach naszych struktur.
Ogromnie ważną, jak nie najważniejszą umiejętnością jest ta dotycząca szczerej rozmowy. Często ta rozmowa dotyka kwestii dosyć delikatnych. Ty jesteś osobą, która w ogóle gdzieś tam upodobała sobie ten bezpośredni kontakt ze swoimi klientami, ale nie tylko. Właśnie też z osobami, z którymi współpracujesz i z którymi zaczynasz współpracować. Jak pandemia wpłynęła na te kwestie, ponieważ jak sobie pomyślę o sesjach terapeutycznych, które odbywały się za pośrednictwem internetu, to to niestety, ale trochę oddziaływało niekorzystnie później na efekty terapii. Natomiast właśnie jak ty do tej kwestii podchodzisz, jako osoba taka otwarta na rozmowę z drugim człowiekiem i w ogóle na jakiś taki kontakt, na wymianę spojrzeń face to face, no i oczywiście wymianę też jakichś energii i emocji.
Faktycznie tak, ja jestem tą, tą osobą, która w, w ramach naszego dwuosobowego zarządu jest tą osobą biegającą po wszystkich spotkaniach i chętnie spotykającą się ze wszystkimi ludźmi. Tak się z Pawłem podzieliliśmy naszymi zadaniami. On bardziej siedzi, obrabia wszystkie papiery, pilnuje, żeby wszystko było w porządku i reprezentuje nas przed instytucjami, urzędami, załatwia wszystkie sprawy formalne. Ja jestem twarzą, tak, tak mówią ładnie, jestem twarzą fundacji. Faktycznie ten kontakt lubię i uważam, że w takich działaniach jak nasze on jest niezmiernie istotny. Często te osoby, które do nas przychodzą z jakimiś problemami, w momencie, kiedy my patrząc z boku, tak obiektywnie, na spokojnie, w momencie, kiedy ten problem nie dotyczy nas jako specjaliści, widzimy, że, że, że to są takie rzeczy, które da się załatwić, tak? To, że to nie są jakieś takie problemy nie do przeskoczenia, ale osoba, która znajduje się w jakimś kryzysie, Bardziej niż konkretnej porady psychologa czy, czy konkretnej porady prawnika potrzebuje tak naprawdę drugiego człowieka, z którym może porozmawiać, z którym może się spotkać, który otoczy tą osobę jakimś takim ciepłem, zrozumieniem. To są takie aspekty no niezmiernie istotne w tej, w tej pracy i faktycznie pandemia mocno to zaburzyła. Natomiast my wyszliśmy z takiego założenia, że oczywiście w tym pierwszym okresie, jak nie było dokładnie wiadomo, tak, jak to pójdzie z tą pandemią, tak, czy to będzie źle, bardzo źle, czy wszyscy będziemy musieli siedzieć w domu, nie wiadomo jak długo zamknięci, no to wiadomo, że wstrzymaliśmy się z tymi przyjęciami takimi osobistymi, też ze względu na dobro naszych podopiecznych. Natomiast jak tylko było to możliwe, to te spotkania osobiste ruszyły. My wychodzimy z takiego założenia, że jesteśmy trochę jak lekarze, tak? No lekarze muszą przyjąć pacjenta osobiście i my też w wielu sytuacjach tego naszego podopiecznego po prostu przyjąć osobiście musimy. Oczywiście też jesteśmy otwarci na sugestie naszych podopiecznych, jeżeli ktoś z jakiegoś powodu jest na przykład w trakcie terapii z psychologiem i z jakiegoś powodu osobistego nie może być osobiście obecny, bo na przykład jest chory, albo wyjechał, albo nie wiem, zepsuł mu się samochód i nie może dojechać, tak też nasi podopieczni często są to osoby z mniejszych miejscowości, to nie są osoby z tych dużych ośrodków miejskich, więc czasami jest dość istotna, ważna kwestia dojazdu do nas. No to jesteśmy też otwarci oczywiście na spotkania online, tak? My staramy się to robić tak, żeby to było jak najbardziej dogodne dla naszego podopiecznego, więc nie widzimy jakby przeszkód, jeżeli podopieczny wyraża taką wolę, chęć. Aczkolwiek uważamy, że te spotkania osobiste są najbardziej takie wartościowe, cenne. Czasami się tak zdarza, że osoby, które do nas przychodzą, przychodzą z jakimś problemem, wstydzą się mówić o wszystkich aspektach sytuacji, która je spotkała, albo boją się o tym mówić. To są takie rzeczy, które dotykają często bardzo trudnych, najbardziej intymnych sfer naszego życia. I dzięki takiej spokojnej rozmowie w obecności psychologa, czasami po prostu milczeniu w obecności tego psychologa, psycholog też jest w stanie zauważyć, czy tam coś jeszcze jest, brzydko mówiąc, pociągnąć tą osobę za język po to, żeby ułatwić jej opowiedzenie o wszystkich tych aspektach sytuacji, z którą do nas przyszła.
Wspomniałaś o tych trudnościach. Ja się trochę zaczęłam zastanawiać nad projektami, które aktualnie realizujecie, bo są to zdecydowanie trudne tematy dotykające wielu trudnych aspektów. Na czym polega pomoc i działanie fundacji w tym projekcie postpenitencjarnym i w projekcie pokrzywdzonych przestępstwem?
Te nasze dwa flagowe projekty obejmują takie kompleksowe wsparcie osób opuszczających zakłady karne i pokrzywdzonych przestępstwem. Są dwa niezależne projekty tutaj, żeby absolutnie nie łączyć, tak, bo to może budzić takie negatywne konotacje, że my pomagamy jakby jednej i drugiej stronie konfliktu. Nie, to są Dwa zupełnie odrębne projekty. Osoby korzystające z naszej pomocy w ramach jednego i drugiego nie kontaktują się ze sobą, przejmujemy je w zupełnie innych ośrodkach. Idea tych projektów stworzonych przez Ministerstwo Sprawiedliwości jest taka, żeby osoby mogły uzyskać jak najszybciej, jak najbardziej kompleksową pomoc w tym pierwszym okresie po albo doznaniu bycia ofiarą jakiegoś przestępstwa, tak, po doznaniu jakiejś tutaj szkody, bądź po opuszczeniu zakładu karnego. Chodzi o to, żeby taka osoba mogła przyjść w jedno miejsce, nie musiała biegać po jakichś kilku miejscach szukając wsparcia dla siebie, tylko mogła trafić w jedno miejsce, gdzie jest objęta kompleksową opieką i tam nasi specjaliści dalej ją kierują, udzielają tego wsparcia. Jeśli chodzi o projekt pokrzywdzonych przestępstwem, wygląda to w ten sposób, że osoba, która się do nas zgłasza, w pierwszej kolejności trafia na spotkanie z osobą pierwszego kontaktu. To jest taki nasz specjalista, którego zadaniem jest no, wypełnienie wszelkiego rodzaju dokumentacji, papierologii, bo niestety ona się tutaj pojawia, jako że to są projekty finansowane ze środków budżetu państwa, no to niestety ta papierologia po prostu się pojawia i trzeba kilka podpisów w różnych rubryczkach złożyć. I ta osoba pierwszego kontaktu ma za zadanie po pierwsze ustalić, czy faktycznie ta osoba kwalifikuje się do pomocy w danym projekcie, czy faktycznie zaistniało jakieś przestępstwo i jakiego rodzaju pomocy ta osoba potrzebuje. I teraz tu mocno bardzo chciałam zaznaczyć, jeśli chodzi o ten fakt bycia ofiarą przestępstwa, nie musimy posiadać wyroku sądowego, który to przestępstwo potwierdza. Takiego wymogu nie ma. My opieramy się na rozmowie, informacji uzyskanej od osoby, która się do nas zgłasza. Mamy bowiem świadomość tego, że w wielu przypadkach osoby pokrzywdzone przestępstwami nie zgłaszają tego na policję, tak? Tutaj chociażby y, sytuacja związana z przemocą domową, z gwałtem, czyli to są takie sytuacje, kiedy bardzo często te osoby pokrzywdzone no, wstydzą się, boją się, nie zgłaszają tego, tak? A z jakiegoś powodu jednak postanawiają przyjść do nas po pomoc, więc kuriozum by było, gdybyśmy wymagali wyroku sądowego. Tym bardziej, że procesy sądowe trwają dość długo, a tutaj chodzi o to, żeby taka osoba, która na przykład spontanicznie nagle podjęła decyzję, że chce poszukać tej pomocy, tą pomoc od nas otrzymała. Osoba pierwszego kontaktu dysponuje możliwościami udzielenia także pomocy materialnej, oprócz skierowania takiej osoby, która się do nas zgłasza, do psychologa czy też do prawnika podług potrzeb. Dysponuje także środkami na pomoc materialną. Możemy udzielić takiej osobie wsparcia na przykład poprzez przyznanie bonów towarowych albo żywnościowych, czyli to są takie kuponiki, które można w sklepie wymienić na na przykład towary albo na żywność, ale także różnego rodzaju wsparcie, na przykład opłacenie wizyty u lekarza, opłacenie zakupu jakichś akcesoriów do rehabilitacji, tak, czy środków ortopedycznych. Mamy także wsparcie dla małoletnich, dla dzieci, na przykład w postaci opłacenia jakichś wyjazdów kolonijnych czy też ferii. Mamy także wsparcie w postaci opłacenia czynszu za mieszkanie, tak, na przykład w sytuacji, kiedy ktoś doświadczający przemocy domowej ucieka z domu, nie ma gdzie się schronić, to my posiadamy takie środki.
Oczywiście no, nie jest to tak, że bez limitu, tak? To chodzi o takie wsparcie w tym pierwszym okresie, po to, żeby ta osoba mogła jakby stanąć na nogi, mogła wrócić do normalnego życia. Wspieramy taką osobę właśnie w, w powrocie do takiej normalności, więc ta pomoc no, nie jest niestety taka nielimitowana, że my będziemy tutaj wspierali przez bardzo długi okres czasu, natomiast w tym pierwszym okresie jak najbardziej taka pomoc jest. Jeśli chodzi o projekt postpenitencjarny, czyli dla tych osób opuszczających zakłady karne, tutaj ideą tego projektu jest doprowadzenie do takiej sytuacji, że osoba, która opuściła zakład karny, ma bardzo intensywne wsparcie, ale w krótkim okresie po opuszczeniu zakładu właśnie po to, żeby była w stanie stanąć na nogi, żeby nie była zmuszana do szukania pomocy takiej instytucjonalnej, na przykład w jakichś ośrodkach pomocy społecznej, żeby wypadła z tego systemu pomocy społecznej i była w stanie samodzielnie się utrzymać. I tutaj udzielamy tej pomocy w okresie pierwszych trzech miesięcy po opuszczeniu zakładu karnego. I to jest taki warunek, który, którego my musimy bardzo ściśle pilnować. Osoba, która się do nas zgłasza, przedstawia nam dokumenty, świadectwo zwolnienia z zakładu karnego i my na tej podstawie weryfikujemy, czy te trzy miesiące minęły, czy też nie. I tutaj bardzo podobnie. Ta osoba w pierwszej kolejności trafia do osoby pierwszego kontaktu, która wypełnia całą papierologię, sprawdza właśnie to świadectwo zwolnienia z zakładu karnego, ustala, jakiego rodzaju pomocy może udzielić, jaka, jaki rodzaj pomocy będzie najbardziej efektywny. Dysponujemy możliwością pomocy prawnej, pomocy psychologa, a także bardzo istotne, czyli pomoc doradcy zawodowego. I to jest taka rzecz, na którą bardzo mocno naciskamy. Wiemy, że często te osoby są niechętne, ale my bardzo serdecznie zapraszamy do korzystania z takiej pomocy. Mamy przefantastycznych doradców zawodowych, takich bardzo efektywnych, nie tylko takich, którzy tam napiszą C V i, i mówią proszę iść, złożyć i koniec, tylko faktycznie uczą, jak szukać tej pracy, uczą, jak sobie radzić z pisaniem różnego rodzaju dokumentów aplikacyjnych, pomagają szukać w sobie tych mocnych cech, jakichś kompetencji, kwalifikacji. I w ramach tego projektu postpenitencjarnego także dysponujemy możliwością udzielenia pomocy ma- materialnej. No tutaj największym zainteresowaniem cieszy się przede wszystkim możliwość opłacenia mieszkania przez te pierwsze trzy miesiące, bo to jest taka rzecz, z którą często te osoby, które zakład karny opuściły, się borykają. Nie posiadamy własnych miejsc noclegowych. Na terenie Gdańska tutaj działa inna fundacja, która realizuje też ten sam projekt, która dysponuje takim miejscem noclegowym. Natomiast my udzielamy właśnie tego wsparcia w postaci opłacenia lokalu. Tu warto też zaznaczyć, bo to w tym projekcie postpenitencjarnym jest niezmiernie istotne, że nie ma rejonizacji. Bardzo często te osoby, które opuszczają zakłady karne, borykają się z takim problemem zerwania więzi rodzinnej albo zerwania więzi jakichś takich przyjacielskich, koleżeńskich. Często te osoby też nie chcą po prostu wracać do tego miejsca, z którego pochodzą, z różnych powodów. My absolutnie o te powody nie pytamy. Nie jest to dla nas w, w ogóle jakby istotne.
Osoba, która opuściła zakład karny na południu Polski, spokojnie może się zgłosić do nas, nie ma jakby takiego problemu. Wymóg jest tylko taki, że no musi po prostu fizycznie przyjść do nas na spotkanie. Także my tego absolutnie nie weryfikujemy, bo często pojawiają się takie pytania, tak? Czy jak ktoś na przykład przebywał w zakładzie karnym na południu Polski, to czy on musi tam iść do, do tego ośrodka pomocy postpenitencjarnej? Nie, nie ma żadnej rejonizacji, przyjmujemy wszystkich.